Cześć, dzisiaj przedstawiamy hulajnogę Kukirin model G trzy i tutaj jest dołożony od nas akumulator od firmy M G VOLT. Klient może teraz korzystać sobie z akumulatora wbudowanego w podest, natomiast ta hulajnoga służy na delivery i klient mówił, że to nie wystarcza. Zatem pokażę Wam akumulator bidonowy, jak został zamontowany. W naszej firmie zostały zaprojektowane mocowania mocujące tutaj akumulator. Tutaj są gwinty powtapiane nakrętki w ten wydruk trzy D elegancko. Tutaj mamy przewody, przewody są w oplocie. No i tutaj możemy sobie przełączać kostkami jedną bądź drugą baterię, więc klient może sobie wybrać, czy używa akumulatora w deku, czy używa akumulatora bidonowego. To jest najbezpieczniejsze możliwe rozwiązanie, dlatego że nie ma takiej możliwości, żeby poszedł jakiś prąd zwrotny. B M S-y tutaj współpracują niezależnie od siebie. Także mamy tutaj pięćdziesiąt dwa wolty siedemnaście i pół amperogodziny plus mniej więcej drugie tyle jest w podejście, które, który producent tutaj uwzględnił. Jeżeli chodzi o skrętność, o montaż, oczywiście można to przeprojektować, może bateria być też z drugiej strony kierownicy. Zobaczcie, że nie ma tutaj miejsca na montaż gdzie indziej, bo tak, w, tutaj w tym błotniku jest schowany sterownik, więc tutaj się nie da. Pod dekiem też się nie da, dlatego że można by bardzo łatwo taki akumulator uszkodzić, on musiałby być bardzo płaski, dwurzędowy i to generowałoby sporo problemów, a jak wiemy, no nie trudno jest zahaczyć takim podwoziem zjeżdżając z krawężnika. No, ona jest fajna, bo jest już dosyć wysoka, natomiast no nie będzie możliwości, żeby, żeby zamontować pod spodem, tutaj na tym również, na deku, no bo nie będziemy stali na takiej baterii, więc jedyna szansa, gdzie ją można było zamontować, to jest nasza kierownica. Akumulator, wystarczy, przekręcimy kluczyk, można wyjąć. I co ważne, hulajnoga bez problemu składa się na wyjętym akumulatorze. I powiem Wam więcej, teraz zamontowaliśmy ten akumulator i zobaczcie, że również hulajnoga jest elegancko złożona, a sam akumulator nie dotyka nam podestu, jeszcze jest miejsce, także specjalnie wybraliśmy tutaj pojemność pięćdziesiąt dwa wolty siedemnaście i pół amperogodziny, taką wersję. Po pierwsze dlatego, że ona jeszcze może być mocowana w ten sposób i nie powinny nam popękać przy intensywnej jeździe mocowania. No i zwiększa na tyle pojemność, że można naprawdę już robić duże zasięgi taką hulajnogą. Także gdybyście byli zainteresowani, w firmie M G VOLT są dostępne zarówno te akumulatory pięćdziesiąt dwa wolty siedemnaście i pół amperogodziny na markowych ogniwach Samsung trzydzieści pięć E, my je robimy tutaj w Polsce sami, zgrzewamy. Natomiast są również dostępne takie zestawy mocowań na kierownicę. Będzie to robione hurtowo, więc każdy będzie sobie mógł zwiększyć dwukrotnie zasięg swojej ulubionej hulajnogi. Trzymajcie się i zapraszamy do kontaktu.